Stawiłem sobie budzik na piątą i pięć minut później go to one thirteen. Trzeba otwierać drzwi. Proszę, jak wszyscy grzecznie otwierają drzwi. Dla nich to jest trzecia rano. No zależy dla kogo, nie? A ten z Montany to jeszcze wcześniej dla niego. Ja już mam dziewięć godzin trzydzieści trzy minut pauzy, ale mówię, cała heca polega na tym, że jak nie zdejmą, żeby nie zacząć dnia. Dobra, teraz na spokojnie śniadanie. A później jak mnie zdejmą, wyjadę na ulicę i, i drzemka. I tak ta pani mówiła, o trzeciej nas cofną, a będą zdejmować według awizacji, czyli czwarta trzydzieści. No ja tak sądzę, że do siódmej, siódmej trzydzieści czasu mojego plus dwie godziny będę rozładowana, a u nas do biura przychodzą o ósmej. No ale nie oczekuję, że o ósmej już będę miał jakąś informację. Chociaż nigdy nic nie wiadomo w transporcie. Tutaj się cofają, czyli też przyjeżdżają na poranne awizacje, ale nie spali tutaj. I zaraz zobaczycie, przyjechał drugi prens. Ciekawe, czy to podwójna, czy pojedyncza. Ale a po numerze widzę, że podwójna. Chociaż teraz te traki to nawet te nowsze trafiają się singlą. I coś mi mówi, że się cofną tutaj. Oni mają pewnie ten sam produkt co ja. Prince'a. Niebieski trak i numer zaczynają się, zaczynający się trzy zero pięć. To są najnowsze traki, jakie są w firmie. One już też mają z dwa lata. No ostatnio w sprzęt zainwestował, kupił chyba z piętnaście traków, z tego dziesięć małych i pięć dużych, nie? I wszystkie zarejestrował w Nowym Brunszwiku. No nic. To znaczy, że jak jest team, to oni mają pierwszeństwo. To jest do dupy. No ale traki tutaj wysyłają, jakieś ładunki tutaj są, no. Czwarta siedem czasu lokalnego, czerwone światełko. Wcześniej zaczynają. A jaka kolejeczka od rana. Mam nadzieję, że tam na ulicy będzie miejsce już. No tak, no oni wszyscy raczej wjecha-, wjadą, nie? I daje mi to przewagę, jak będę wyjeżdżał, ale tam ta ulica jest długa. Gdzieś się znajdę, tylko będzie stres, żeby powolutku wyjeżdżać. No ale tam migające, to kierowcy wiedzą, o co chodzi, nie? Zresztą tu są trzy pasy, żeby wyjeżdżać, także spoko. A moja naczepa już podskakuje, więc, więc mnie zdejmują. Odhaczamy dostawę. To jest tak ładnie na tym. Proof of delivery. To jest taka naklejka. Proszę. O której przyjechałem siedemnasta trzydzieści pięć, zgadza się. Wzięli mnie o czternastej dwadzieścia cztery, a rampa była o czwartej trzydzieści. Appointment był o czwartej trzydzieści. No i o piątej trzeciej. O piątej zero trzy skończone. Na trzydzieści palet to jest dobry wynik. Wyro, pospać, siódma dwadzieścia.
Ja tak o dwunastej przestawię się może na ten obsrany truck stop, nie? Ale tu w Denver to jest lipa i, i, i jest zakaz na tej ulicy parkowania i tak wszyscy parkują. W Denver nie ma miejsca. To jest jedno z tych miast. A tutaj jest miejsce, a znaczy w sensie nie ma parkingu dla tego, a miejsca jest, tych ulic jest. Tam przy tym serwisie Thermo Kinga też można było stanąć w razie, w razie W, nie? Ale dobra. Proszę, team rozładowany i pewnie będzie zasuwał. Ja im napisałem, że jestem rozładowany i stoję na razie na ulicy. Nawet chłodni nie mają wyłączonej. A nie, też stoją na ulicy. Zobaczymy. No wiadomo, team to team, mają pierwszeństwo. No i kierowcy śmiecią, śmiecą, wy, wyrzucają śmieci. I tutaj wszędzie są znaki zakaz parkowania, ale na razie nikt nie rusza tego nikogo. Ale jak będą tak śmiecić, to przyjdą i będą to egzekwować, no. Ale to też jest chore w Denver, że robią przemysłówki. Stany czasami takie próbują być e, coraz bardziej europejskie, e, bo, bo ronda robią, ale jak budują nowe przemysłówki, to, to kurczę nie, nie ten. Nie, nie robią zatoczek dla trucków. O, pan ma swój sprzęt i będzie dmuchał w naczepie. Też bym sobie taki musiał kupić. Na baterię. To jest dobre, bo sprze- wiecie o co chodzi z tym, tym. Z zamiataniem to nie jest takie eleganckie, znaczy eleganckie, to nie jest takie łatwe, a takim coś, jak jest tylko naczepa brud taki lekki, to psiu, przedmucha i do widzenia, nie? No ja się przestawiam, bo tam było za głośno na wjeździe. No i tutaj wszędzie są ulice takie niezbyt bardzo e, uczęszczane, przemysłówki i wszędzie jest zakaz parkowania. No parking, no parking, no parking. On ma taką tą, na baterię mówisz sto sześćdziesiąt dolarów. Okay, it's Ryobi forty watts. And you say with one battery twelve... Uh...
Oh, ten, twelve, yeah.
Oh yeah.
Then you charge it like this, look.
Yeah, well, you charge it on... Um...
This one right here. This one. And put this one.
Yeah.
Then you plug this one in.
Yeah, and, uh, and you're on power inverter.
And in here, yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Then uh, right here, like you check the battery. Like, like I already, I already charged.
I'm gonna get one of those.
Like I already one time, one. I cleaned three of them already.
Three of, three of them.
Three of them one time. It depends how much. Then look, look, it has a lot of power. Look.
Yeah, I wanna see how much power it has.
I to jest kierowca, który tak jak ja sprząta po sobie te śmieci. Kupię sobie takie coś. sto sześćdziesiąt dolarów? Kurczę, stopa. Się ładna pogoda zrobiła. Ciekawe, czy tam ten prince też stoi, czy już pojechał. Ja się przestawiłem, zaraz nie widzę. Nie, tam ci już pojechali. A się przejdę. Profilaktycznie. Super pogoda. Ja ten... Psiknę trochę oleju na mechanizm wycieraczek. Ja tu chyba zostanę do jutra. Więc się będę pchał na ten truck stop. Się przynajmniej wyśpię. Ładna pogoda. Lekki wiaterek od potężnych gór. Przejdę się zobaczyć, czy pojechali. Ale chyba tak. To dobry był, był znak, chociaż mogli pojechać na truck stop, nie? No, tyle miejsca, nie? To na pewno jest teren do rozbudowy. Ale na przykład... E, no ale to, to, to na pewno są miastowe jakieś te e, ustalenia, przepisy. By trzeba było zmieniać, ale żeby porobić zatoczki dla kierowców, śmietniki. No. Ale ja, ja, ja wiem, że to się skończy, nie? Jak śmiecą, to, to się skończy. Dobra, Tima nie ma. Tima nie ma, to dobra wiadomość. Miejmy nadzieję, że pojechali się ładować head head daleko. A teraz moja kolej. Przecież diabli wiedzą, ile tych trucków w Colorado jest, bo mogły też przyjechać trucki z Calgary, z Vancouver, no różnie, to już jest korporacja, nie? Ja będę do nich dzwonił dzisiaj wieczór po południu, że ja muszę się do czwartku załadować i nie ma bata. Nie ma bata. Muszą, muszą wykombinować, czy to przepinki, czy nie przepinki, bo informowałem ich i prosiłem o Florydę, dali mi Colorado. To mieli w takim razie mm, powód do tego, że, że wiedzieli, że, że mnie ściągną na czas, nie? Ogarnąłem naczepę. Teraz to muszę pozbierać. A ten kolega z przodu mówi, bo tam teraz ćwiczy, mówi, trzeba było mi powiedzieć. Ja mówię, tak, no nie chciałem ci tam nadużywać twojej dobro tej, e, twojego dobroczyństwa i a poza tym to był dla mnie exercise i zabicie czasu, ale ten blower kupię, ja bym zrobił tą robotę w ciągu pięciu minut i dużo lepiej, bo to, to i tak jeszcze trochę jest. No i dobra, za dziesięć dwunasta, za dziesięć dziesiąta tutaj, pora obiadowa, zrobię sobie obiad. Taki dylemat, no bo te, jeżeli jest e, jechać na truck stop, to teraz, nie?
Ale tu będzie cisza. Tam będzie rumor. Nie, nie, na ra- chyba zostanę, albo, albo jeszcze zmienię zdanie. <laughs> Na razie robię obiad, może jeszcze zadzwonię. Do pierwszej po południu muszę podjąć decyzję, najpóźniej. Więc godzina druga po południu. Tak się położyłem w pół do pierwszej, mówię na pół godziny na drzemkę. <laughs> Wstałem o drugiej, więc teraz już jest za późno jechać na truck stop, więc oficjalnie tu zostaję. A nie tylko ja, ten truck co z rana był, dalej tu stoi, tam inne trucki też stoją, więc nie obawiam się. Idę się przejść. Tu nie ma za bardzo gdzie rowerem jeździć. Tak się ciepło zrobiło od kabiny czarnej słońca, że Webasto włączyłem, okno uchyliłem, nie? Tam na górze to jest... Spało się bardzo ciepło. Gorąco było, no wręcz. Widzicie, ja zwątpiłem, a Prince nie zwątpił. Byłem na długiej przechadzce, znalazłem nawet Tojtoja. I mówię, już będę już miał tutaj infrastrukturę. Wracam z spaceru, telefon, mam dla Ciebie załadunek jutro w stronę domu. Załadunek jest w Lincoln, Nebraska. I jest na czwartek do Toronto, więc idealnie. Jadę prosto do Lincoln. No. Zaraz, zaraz sobie wpiszę adresik, ale do Lincoln stąd by było siedem osiem godzin. Naczepę będę musiał umyć. Nie, nie ma co ten ryzykować, nie? Ona dobrze, dobrze wygląda, ale na leki umyję i tyle. Także dobrze, że się nie ruszyłem z truck stopu. Ile tam jest tych mil? Do Lincoln, Nebraska. Trochę będzie, ale to nie jest jakaś tam tragedia, nie? I zobaczymy, czy się da spać pod klientem. Nawiguj. No, siedemset osiemdziesiąt kilometrów, nie? No mówię, jakbym ruszył rano ten, tą książkę, to, to bym mógł na ten, na, na splicie jechać, ale tak też jest dobrze. Dobra. Drukuję shipping manifest. Złapał Wi-Fi. Drukarka złapała Wi-Fi. Drukuję sobie i no w czwartek się zrzucę w Toronto rano, to w czwartek wieczorem będę w domu. Jeszcze jak będzie chciał, to mu Montreal, Toronto. To zasuwamy, będziemy zasuwać z wiatrem, bo wieje dalej od gór skalistych. No, powiem wam, to będzie dobra podróż. Szybko. Jest parę myjek po drodze, ale znalazłem czynną, znaczy jest parę czynnych całą dobę, ale znalazłem taką, gdzie jest samoobsługa i to będzie najlepszy, najlepsza opcja, bo najszybsza. No moja naczepa nie jest bardzo brudna, więc i tam ktoś na miejscu jest przez dwadzieścia cztery godziny, ja tam zajadę, to jest w miejscowości Ogallala, za jakieś dwie godzinki, no. Już nawet ciemno nie będzie tutaj. I tam sobie wykręcę, wymyję naczepę, wykręcę trzydziestkę, coś tam zjem i powędruję spać pod miejsce za to.
A z Lincoln to są dwa sztychy do Montrealu, więc do Toronto nie będzie problemu. Ja nawet nie muszę tego Lincoln dzisiaj dojechać, nie? Zobaczę. Najpierw umyć naczepę. Ta myjka jest gdzieś poza autostradą, na, na starej tej, znaczy na, na, na drodze numer trzydzieści, która idzie tam wzdłuż, nie? Ale to tylko na jeden zjazd, bo ona jedzie wzdłuż, nie? Jeden zjazd i gdzieś tam w połowie jest ta myjka i później wracam na autostradę. Wolę tak niż czekać gdzieś w kolejce Grand Island, nie wiadomo co będzie, nie będzie, a tak to samo myję w pięć dziesięć minut i jadę dalej. Tak sobie myślę, bo już mi się zapaliło światełko, że mogę to dostarczyć w środę, bo jest first come, first serve, ale mówię, w imię czego? I co, dojadę w środę, bo tak już, już wszystko obliczyłem, nie? Że w środę bym zaczął tam z Marshall, Michigan, półtorej godziny do granicy, trzy i pół do klienta od granicy, czyli pięć godzin, liczmy pięć i pół. No to bym tam był na dwunastą pierwszą, no ale bym później miał tylko siedem godzin i co? I co, co on mi załatwi, żebym wrócił? Także ja sobie to tak rozegram, że na spokojnie. Dzisiaj umyję tą naczepę, pojadę jeszcze dwie trzy godziny, nie pojadę pod klienta do, jak wariat do jedenastej, bo nie jestem pewny, czy tam można spać. Niby jest miejsce, ale jest brama taka i nie wiem, czy ją na noc zamykają, więc za dużo niewiadomych, nie? Tak czy inaczej, czy, czy dzisiaj dojadę do klienta, czy nie, to i tak mogę się rzucić w środę, <laughs> tylko wcześniej rano wstanę po prostu. Ale mówię, nie ma sensu. Jest na manifestie napisane dostawa w czwartek, więc tak przyjedziemy, no po co się szarpać. I w czwartek rano się zdejmę, podejmę jakiś ładuneczek, w czwartek wieczorem będę w domu i później będę miał piątek, sobota, niedziela i w poniedziałek w samolot. Dobrze, dobra, tu jest mój zjazd. Tak, tak, no i na tamtą stronę i później kawałeczek gdzieś tam myjka jest samoobsługowa podobno. Człowiek jest lekki, to nawet nie musi hamować hamulcem. Sam wyhamuje. Masa to masa, nie? Dopiero na koniec naciskam hamulec. Przy okazji sobie zobaczę miejscowość Brühl.
La présidente de Harvard soit forcée à démissionner à cause, par exemple, de menaces de retrait de financement.
Bardzo charakterystyczne miasto w Nebrasce, nie? Do przodu. Ja jechałem kiedyś trzydziestką, ale ciut dalej właśnie jak wracałem.
Membre du corps des seniors
Ja, jak wracałem z objazdu z Wyomingu, coś takiego było.
de résister aux appels à la
I, proszę Państwa, ale wyjeżdżałem dalej, nie? Bo później ścinałem z dziewięćdziesiątki do osiemdziesiątki. Ale to było lata wstecz. Jeszcze niebieski. No nie tak dawno, dwa lata temu, czas leci. To jest ta myjka, bo pewno jest dużo tych transportów bydła e, i może też gdzieś są ubojnie, no, bo tak e, na zadupiu. I to jest sam washout. Nie ma mycia trucków, tylko to jest sam washout. To tutaj musi gdzieś coś być na rzeczy, nie?
De l'immigration.
Pas nécessairement. Il y a trois possibilités selon ce qu'on lit dans la presse euh, ce soir et demain matin déjà.
Gdzie jest ta myjka? To jest to?
D'abord, euh, l'une consisterait à renoncer définitivement le projet de loi.
Chyba tak. Zaraz zobaczymy.
Darmanin
Ale jaja.
en deuxième, le Sénat contrôlé par les Républicains, L R de la droite classique.
Jakiś truck jest.
Le Sénat avait déjà adopté euh, il y a quelques jours une version plus répressive.
Pewnie się myje. No to poczekam, ale co to jest za myjka, ty?
Et la troisième impliquerait une formation de coalition mixte Sénat-Assemblée nationale qui chercherait un nouveau consensus. Et dans les deuxième et troisième cas, le risque pour les pro-Macron, c'est d'accoucher à la fin d'une loi qui serait L R et républicains plus que celle qu'ils avaient eux-mêmes initialement imaginée, en même temps à gauche, en même temps à droite, ce qui pourrait mener à la, à la marginalisation de leur mouvement politique et à l'échec historique du grand projet centriste d'Emmanuel Macron.
Merci François.
Bonsoir Valérie. Au revoir.
Zaraz zobaczymy.
Pour nous écouter en rattrapage,
Dobrze, jest jakiś kierowca, to mi może pokaże, jak to działa.
sur notre page web.
Zaraz wam pokażę, ale to śmiesznie było uruchomić. Tylko tutaj nie będzie żadnego chyba tego rachunku. Ale tam po prostu stoi taka budka. Są trzy stanowiska do zapłacenia. Zbliżeniowo albo, albo nie. Albo tam można kartę normalnie czy ten, nie? No i w zależności jaki typ mycia. Eee, wymycie, znaczy washout tej naczepy samej to jest dwadzieścia pięć dolarów, a tam inne roboty to jest e, aż do siedemdziesięciu pięciu. No i zbliżyłem kartę, zielone światło trzy razy mignęło i zapaliły się tutaj światła. Ktoś to, to, ktoś to nadzoruje i po prostu sam odkręcam wodę, nie? <laughs> To jest dobre, pięknie. pięć minut sam myłem. No i tutaj się odkręca.
Wąż też samemu się przymocowuje. Później go trzeba od, od tego wyłożyć i ten, położyć go wzdłuż. <laughs> Ale niezłe doświadczenie. Ten pan obok nie umył padu, tak jest napisane. Please wash down the pad, drain the hose. I to chyba dobrze zrobiłem. Niech się tam ten wąż ten. E, trochę powinienem dalej podjechać, to by był większy spadek, ale jest ok. No, teraz jeszcze ją odpalę, żeby się wysuszyła i robota zrobiona. O, tam tak w środku jest, ja się spytam, czy jest rachunek, czy można dostać rachunek. Tu jest, tu się płaci. Ja użyłem tej opcji. Nie, pan wziął się do roboty i myje. dwadzieścia minut i sprawa załatwiona. Ja jeszcze poczekam sobie. Ile mam, ile mam z tego, do, do, do tego? czterysta sześćdziesiąt cztery? A to i tak zdążę, nie muszę pauzy robić. Jeżeli bym się zdecydował jednak jechać pod klienta, nie? No i elegancko. Rachunek tam się bierze samemu i pokazał i się wypełnia samemu. <laughs> I tak mówiłem, nie jadę do klienta, bo nie ma sensu. dwudziesta trzydzieści, nie, dwudziesta dwadzieścia stanąłem. Za dziesięć godzin ruszę. Podjazdu mam jeszcze trzy godzinki. A tam dalej się pchać. A idź tam. I, i co mi to da? Ostatnia trasa będzie na spokojnie.